Jak się czujesz po dzisiejszym dniu?
Nie było żadnej relacji.
Nie było?
Nie było internetu.
A co będzie jutro?
Mam nadzieję, że będzie internet, że będzie relacja, że będą najlepsze pojedynki Counter-Strike'a i że będzie najlepszy polski komentator Counter-Strike'a, czyli Maciej Morgan Żuchowski.
Widzia widziałem tą sympatyczną wiadomość, którą zostawiłeś na pulpicie. Bardzo mi się podobała.
To nie byłem ja, to zostawili moi fani.
To była groźba. Jeśli nie będzie internetu, to co wtedy?
Prośba.
Prośba, nie groźba.
Wiesz, to troszeczkę się zanudziłem, chodząc dziesięć godzin po sali.
Domyślamy się. No to w sumie nie wiem. Jakieś pytanie o...
Chciałem zadać pytanie, czy szlifujesz jakoś specjalnie swoje umiejętności komentatorskie, czy na przykład oglądasz czasem Szaranowicza, sobie ściągasz na YouTubie, albo Szpakowskiego?
Nie, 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 ale jeżeli komentuję wasze pojedynki, to bardzo często mówię Fear Factory zamiast Fear Factory oraz Drive, a nie Drive.
I jeszcze ponoć słyszałem, że spotkałem się też z takimi negatywnymi opiniami, yy, że mówisz y, za dużo po właśnie angielsku, że so named, coś tam i ponoć to jest niefajne. Niektórym, niektórym, niektórym się to nie podoba, jak masz, yy, uważasz, że to jest dobre, że trzeba so named i tak dalej?
Jeśli chodzi właśnie o pana Patryka Sona Meda, czy też Sonameta, no to on sam w Płocku mi powiedział, że może być i tak, i tak. Niech sam się wypowie.
Co mogę powiedzieć? Zgadzam się z tobą, tak było i bardzo ci dziękuję, że tak mówisz.